Wiem, że lubicie tę serię Co jeśli, także zapraszam serdecznie odcinek, a dzisiaj też będzie siedemdziesiąty drugi jako F NAF. To będzie coś niesamowitego, zapraszam, Tytan Freddy. Pierwsze zacznijmy od serii Co jeśli. Zobaczymy, co jeśli Tytani byliby yy, ranni. Co to jest Hazbin Hotel? Co to jest za jakaś reklama? Co to ma być? Dość dziwne. A, to jest ta scena w siedemdziesiątym pierwszym odcinku, że tutaj Tytani będą bardziej ranni niż byli. A, bo tu jest więcej tych rakiet, patrzcie. O kurde. <laughs> No nie wierzę. O jasny gwint, ale ich przegonili. Te rakiety to takie duże, bycze rakiety, można powiedzieć. T V Man się wrócił? Ci tam uciekli, a on został, zobaczcie. A nie, oni są dalej. <laughs> Co mu pokazał? Ty, mógł ich wziąć ze sobą, nie? A ci tam musieli uciekać tak normalnie. A, oni nawet dostali tymi rakietami. <laughs> Niezła scena. O kurka, a ten został. O jasny gwint, no to grubo. Czekajcie, what, what if bro did a silly prank? A, bo ten Tytan T V One pranka im zrobił, nie? Bo wiecie, bo on w oryginale przeciął te, te rakiety całe, te bomby <laughs> i przez to, nie? A, to nieźle. No to jest prankuś. <laughs> Fajny odcinek. Powiem wam szczerze, że Speed Around robi mega fajne rzeczy. No tak, tak naprawdę to wiecie, my oglądamy też tę Skibidi Inwazję, która też jest mega popularna, jakby nie było, więc, więc ja to lubię, ale mam coś, co was zainteresuje, słuchajcie. Mega seria, którą zaczął robić Ultimax, mój kumpel. Powiem wam szczerze, że mega. Patrzcie, co tutaj jest. Jak lubicie FNAFa, to coś dla was.
All
<laughs> Niezłe, nie? To jest to, słuchajcie. Freddy. <laughs> Cyborg Freddy.
toilets will die.
O, jeszcze tam jakiś gada coś.
All toilets will die.
Wow. A, że all toilets, czyli wszystkie te, te, te toalety zginą. I to był pierwszy odcinek, ale my mamy jeszcze drugi. Proszę bardzo. Siedem, jako siedemdziesiąty drugi. Zobaczcie sobie. To jest mega, mega sztosik. Wow! Jaką minę zrobił, widzieliście to? Ej, co jest? Pomyliło mi się, misklik na ekranie. Fajnie to zrobił, tak sobie ten nóż z kieszeni wyjął. Wow. Patrzcie, jaką ma minę. <laughs> No i dobra, lecą tu dalej. Prosto w twarz. O, ty, ty, to jest ta broń podobna do tego, co jest w zombie, nie? Uniwersum. No i do dzieła, lecimy z tym. O jasny gwint, ile ich tu jest. O matko. Dużo tych Skibidi Toilet. Oj. Co? No nie. Uszkodzili tą. Uszkodzili tą kobietę, głośnik. Oho. I chyba Freddy przyleciał. Transmission error. Recording error. Patrzcie, ile ich jest. <laughs> F NAF. F NAF Skibidi Toilet. Tego jeszcze nie było. Lol. O kurka, ale tu mają te bronie. Patrzcie, rozwalili wszystkich. Co? Oni są też źli? O jacie. Co to jest? Patrzcie, zbierają wszystkie głośniki i nawet Skibidi zmieniają. Co jest?
Well, it's done. You'll soon forget all about
On powiedział w porządku, to już zrobione.
it.
W końcu zapomnisz o wszystkim.
This harmless injection will help you do
Ten zastrzyk pomoże ci.
just that. You'll soon forget all about it.
This harmless injection will help you do just that.
Aha, czyli żeby nic nie pamiętać, tak? Czyli nie chcą... Wie... Nikt nie chce, jakby nie chcą się ujawnić te Freddy. I co to za człowiek jest? Ej, kolejna jakaś fajna seria. I co powiecie o tym?
It's
Mam nadzieję, że będzie więcej, bo tutaj na razie są Tytan Freddy, to by było coś. Ja cię gwiżdżę, jaka seria. Będziemy oglądać sobie ją. Także mamy kolejną serię do oglądania. Bardzo mi się podoba. Ej, to jest niesamowite, co ludzie potrafią zrobić, naprawdę. Oczywiście też poczytamy sobie wasze komentarze. Tu mamy G-Mana. To G-Man. A, że G-Man tam leżał w tym, w, w Skibidi Sadze zero cztery, to nie wiedziałem. Fake, dlatego że Range Rover z tamtego odcinka, U F O Toaleta atakuje. A to może. To może tak było. Brot, mam tam ty Tytan T V, T V z, pokonał G-Mana i po niego przyszedł. Ale go tam nie było. Dajcie like pod komentarzem. A, okej. Czyli już wszystko wiadomo. A, no to wiadomo. Hej Brot, fajnie na- nagrałeś ten odcinek, fajnie jak tłumaczysz teorię. Moim zdaniem astrotoalety chcą się zemścić za uszkodzenie przez naukowca na G-Toilet, dlatego go gonią. Agent Z G-Toilet współpracuje, dlatego zrobił mu tyle klonów, żeby go nie złapali. A on się ulepsza, żeby mógł dorwać tytanów. Widać, że to nie klon, bo ma uszkodzenia na twarzy. Dzięki, że fajne odcinki. Nie ma za co, pozdrawiam cię również. Czyli, no, znaczy inaczej, bo wy mnie źle zrozumieliście. Ten G-Man według mnie to nie jest klon czy coś, tylko że to jest Tytan G-Man w taki sposób, bo chodzi mi o to, że skoro naukowiec jest w wersji mniejszej, to jest ten prawdziwy naukowiec, który sobie wsiada do tych tytanów, tytana naukowca na przykład, to czemu na przykład G-Man by nie mógł czegoś takiego robić, prawda? Że jest wersja mała G-Mana, która jest tą prawdziwą i on sobie wsiada do tego wielkiego G-Mana tytana, rozumiecie? Na takiej zasadzie.